Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj pokażę Wam taki ściągacz, taki ścieg, który nazywa się w języku angielskim ściągaczem Rickrack. Ja myślę, że możemy ten ściągacz i w języku polskim nazywać Rickrack. Możemy go nazywać zygzakami, możemy go nazywać może nawet jodełką. Nie wiem, czy w języku polskim jest jakiś odpowiednik nazwy na ten ścieg, ale ja w każdym razie będę nazywać go Rickrack. Ściągacz Rickrack. I ten ścieg jest elastyczny, jak każdy ściągacz. Po prostu bardzo dobry do robienia ściągaczy, zarówno przy sweterkach, przy czapkach, rękawiczkach. Nawet fajny do robienia szalików. Bardzo wdzięczny ścieg i wcale nie jest trudny. Na lewej stronie wygląda on tak. I mamy dwa oczka prawe, jedno lewe, dwa oczka prawe, jedno lewe, dwa oczka prawe, jedno lewe. I po tej stronie mamy jedno prawo, dwa lewe, czyli ścieg jest podzielny przez trzy oczka plus dwa oczka brzegowe. Tutaj jest link do tego ściegu, opisu na moim blogu. Pod spodem, pod samym filmem także jest opis tego ściegu, link do opisu na blogu. I teraz zobaczymy, jak ten ścieg się robi. I jak robimy ten ścieg? Pierwsze oczko ściągamy. Pierwszych oczek nie liczymy w żadnym ściegu. To jest po prostu tylko dodatkowe oczko. I teraz mamy dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe i tak dalej. Zaczynamy od dwóch prawych i tutaj na tych prawych jest ten poskręcany, zygzakowaty wzór. Najpierw przerabiamy to drugie z prawych oczek i łapiemy to oczko od tyłu. Przerabiamy na prawo od tyłu, a następnie oczko pierwsze przerabiamy od przodu i ściągamy jednocześnie z drutów. Kolejne oczko jest oczkiem lewym, przerabiamy normalnie na lewo. Następnie mamy znowu dwa prawe oczka. Przerabiamy najpierw to drugie oczko od tyłu, łapiemy od tyłu, a następnie przerabiamy to pierwsze oczko na prawo. Potem mamy oczko lewe. Oczko lewe przerabiamy normalnie na lewo. Następnie mamy dwa oczka prawe, które będą przerabiane.
I najpierw przerabiamy to drugie oczko prawe, załapując nitkę od tyłu, tylną nitkę tego oczka, przerabiamy ją na prawo i potem następne oczko prawe, które jest oczkiem pierwszym, przerabiamy normalnie na prawo z przodu i dopiero wtedy ściągamy oba oczka. Następne oczko jest lewe, przerabiamy normalnie na lewo. Dwa oczka prawe. To drugie oczko prawe zahaczamy od tyłu nitkę, przerabiamy na prawo, potem zahaczamy pierwsze oczko od przodu, przerabiamy na prawo i ściągamy oba oczka. I widzimy, że tutaj się robią te oczka skrzyżowane, które powodują, że robi się taki zygzak na tym ściegu. Następne oczko jest lewe. Potem znowu mamy dwa oczka, które będziemy przerabiać na prawo. Łapiemy z tyłu drugie oczko za tylną nitkę, przerabiamy na prawo, następnie oczko pierwsze z przodu i na prawo. Następne oczko jest lewe. Następne mamy ponownie z tyłu. Załapujemy, przerabiamy na prawo to drugie oczko. Potem mamy pierwsze oczko, przerabiamy je na prawo i ściągamy oba oczka. Potem mamy oczko lewe. Potem mamy ponownie dwa oczka. Najpierw tylne oczko, drugie oczko z tyłu na prawo, a następnie to oczko, co jest z przodu, na prawo. I ostatnie oczko brzegowe przerabiamy normalnie. I teraz będziemy przerabiać z tyłu, na lewej stronie roboty. Na lewej stronie roboty przerabiamy oczka w ten sposób. Pierwsze oczko normalnie ściągamy, to jest oczko brzegowe. I potem mamy dwa oczka lewe, jedno prawe, dwa oczka lewe, jedno prawe. Te oczka, które były prawe na tej stronie roboty, z drugiej strony roboty są oczkami lewymi. I to te oczka, na których robimy ścieg. I na lewej stronie także robimy ścieg. Przerabiamy je w odpowiedni sposób, żeby wyszedł ten zygzakowaty wzór. I robimy w ten sposób, że ponownie najpierw przerabiamy oczko drugie, a potem dopiero oczko pierwsze. Z tym, że przerabiamy tutaj oczka na lewo. Najpierw oczko drugie na lewo, potem oczko pierwsze na lewo i ściągamy z drutu razem. Potem oczko prawe na prawo. Następnie są znowu dwa oczka lewe. Najpierw to drugie oczko przerabiamy na lewo, potem oczko pierwsze na lewo, ściągamy z drutu. Potem mamy oczko prawe na prawo, potem mamy ponownie dwa oczka lewe. Najpierw przerabiamy to drugie oczko na lewo, przeciągamy nitkę, potem łapiemy to pierwsze oczko na lewo, przeciągamy nitkę, ściągamy razem z drutu. Potem prawe oczko i znowu dwa lewe oczka. Najpierw to oczko drugie przeciągamy na lewo. Tutaj sobie możemy kciukiem przytrzymać, żeby to oczko przerobione nam nie przeszkadzało i wtedy dopiero załapujemy oczko pierwsze i narzucamy nitkę i przerabiamy. Mamy oba oczka przerobione, ściągamy oba oczka lewe. Następnie oczko prawe, znowu oczka lewe. Najpierw drugie oczko na lewo, potem pierwsze oczko na lewo, na lewym drucie ściągamy oczko prawe, dwa oczka lewe, najpierw drugie na lewo, potem pierwsze na lewo, ściągamy, potem na prawo, na lewo, na lewo oczko pierwsze i potem oczko brzegowe. I tutaj już widzimy, że zaczyna wychodzić nam ten ścieg. Proszę bardzo, zygzakowaty. Teraz będziemy robić ponownie rząd z prawej strony roboty. Ponownie robimy z prawej strony roboty. Jeszcze raz pokażę. Tutaj mamy pierwsze oczko brzegowe, które ściągamy i następnie mamy dwa oczka prawe. To pierwsze oczko przerabiamy z tyłu na prawo, potem dopiero oczko pierwsze na prawo normalnie ściągamy razem, oczko lewe. Potem mamy ponownie dwa oczka prawe. Z tyłu roboty zahaczamy nitkę, tylną nitkę drugiego oczka na prawo, z przodu oczko pierwsze na prawo. Ściągamy oba. Oczko lewe na lewo. Kolejne dwa oczka prawe z tyłu roboty ściągamy na prawo, z tyłu roboty przerabiamy na prawo drugie oczko, następnie pierwsze oczko z przodu normalnie na prawo.
i lewe oczko. I dwa prawe ponownie. Najpierw drugie oczko z tyłu, pierwsze oczko z przodu na prawo. Ściągamy. I tak dalej. Drugie oczko z tyłu roboty zahaczamy, to drugie oczko przerabiamy. Oczko pierwsze na prawo, oba ściągamy. Oczko lewe, oczko drugie z tyłu roboty na prawo, z przodu, oczko pierwsze, lewe, na lewo i jeszcze dwa, dwa oczka na prawo. Najpierw oczko drugie z tyłu roboty przerabiamy na prawo, następnie z przodu oczko pierwsze na prawo i oczko brzegowe. I teraz przekładamy i rząd na lewej stronie roboty. Tutaj mamy dwa lewe, jedno prawo, dwa lewe, jedno prawo. Ściągamy oczko pierwsze i tutaj także na lewo. Najpierw oczko drugie, potem oczko pierwsze i ściągamy razem. I oczko prawe na prawo, normalnie. I oczko lewe. Najpierw drugie na lewo, potem pierwsze na lewo. I ściągamy, z tym, że oba przerabiamy z przodu. Z przodu roboty. Nie tylne oczka, tylko tutaj z przodu. Najpierw drugie na lewo, potem pierwsze na lewo. Ściągamy. Oczko drugie na lewo, pierwsze na lewo. Ściągamy oba. I prawe. Oczko drugie na lewo, pierwsze na lewo. Ściągamy. Prawe. Oczko drugie na lewo, pierwsze na lewo. Ściągamy. I oczko prawe i ponownie lewe. Najpierw drugie, potem pierwsze i oczko brzegowe. I znowu odwracamy i po prostu robimy w ten sposób dalej. Tak wygląda ten ścieg. Jesteśmy gotowi. Zapraszam do robienia. Do usłyszenia.